No, witam, witam, witam. Z tej strony Kratos kropka p l, a tutaj przy mnie jest drugi Kratos kropka p l. Przywitaj się.
No, witam.
E, Zapraszamy Was na piąty odcinek z serii Jackie Chan Stuntmaster na konsolę Sony PlayStation jeden, więc zaczynajmy od załadowania gry, ostatniego zapisu. Więc jedziemy z tym koksem. Jak widzicie, e, jesteśmy na wyżynach Rooftop dalej i zaczynamy od ostatniej misji czwartego chaptera, tego oto tutaj, czyli trzecia misja, ostatnia misja czwartego chaptera, więc zaczynajmy.
Here goes nothing.
I po tej misji e, przedstawię wam kolejnego bossa czwartego chaptera, ale jaki to boss, to zobaczycie już wkrótce.
Wow, so special. Don't make me laugh. All right.
Wszystkich smoków niestety nie nazbieram, bo wiadomo, coraz ciężej tutaj z tym jest. Więc liczy się tylko tutaj cała gra, a nie smoki, więc zapraszam was na oglądanie cały czas. Fajna muzyczka w tle, zajebisty soundtrack. Pewnie przyznacie mi to też. Najbardziej soundtrack w tej grze podoba mi się właśnie z tego chaptera, z Rooftop. Już wkrótce pojawi się pierwszy odcinek z serii Dead Space, pierwsza część na P C ta. Nagrają ze mną drugi Kratos. On oczywiście będzie dawał komentarz i gameplay, znaczy no od gra, całą grę będzie dawał od siebie, a ja tylko będę się w niektórych momentach odzywał. Ale mniejsza o to, na razie teraz nagrywamy Jackiego, więc zajmijmy, zajmijmy się oto tą grą, którą mam teraz, z którą teraz gram.
You guys can't touch me.
Jak widzicie, zlikwidowaliśmy wszystkich ninja. O, jeszcze jeden tutaj jest, który chce dostać po pysku.
I'm getting too old for this.
A masz. Jeszcze raz.
Don't mess with me again.
O, wow, wow, nieźle dostał. I leci tutaj na wszystkich gnojków, którzy tu teraz ze mną są. Trzeba ich wszystkich powybijać tutaj, bo na to tylko zasługują.
Come on. My head.
Oj, ale dostałem po pysku.
I got a headache.
Trzeba po to poprawić.
Oh, not.
osiem hit combo standardowo. Pięknie.
Don't make me laugh.
My bruises got bruises. Hey!
You think you can beat me?
This is turning out.
Jeszcze jakiś, och, jeszcze jakiś chętny na ochotnika? A, jest tutaj jeszcze jeden ziomeczek.
I'm getting too old for this. Let's rumble.
Jeszcze jeden.
Here we go.
Oj, dużo was tutaj. Ale jak, wi-, jak, jak widzę tutaj czarnych dresów, tu nie widzę ani niebieskich, jak w wcześniejszych odcinkach wspominałem.
Oh, the hip.
Nie ma tego gangu niebieskich i czarnych dresów niestety. Może ich spotkamy dalej. Zobaczymy, co czas pokaże. Na razie są ninja i tacy biali goście, jakby to jacyś doktorzy byli. Pięknie, lecimy na dół. Idziemy dalej. No jak widzicie, trzy wejścia, ale idziemy prawym wejściem. Jesteśmy już na górze.
Turning out to be one of those days. Mama! Death from behind. I don't want to hurt any of you. I think I'm gonna...
Trzeba zlikwidować tych dwóch ninja.
Guy is tougher than he looks. This kid is tougher than he looks.
Oj, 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 ale bym dostał z fortepianu po mordzie. Trzeba tutaj niestety uważać przed tym. Jak pierwszy raz grałem w Jackiego, to od razu bez zastanowienia chciałem spiąć się tam i dostałem na dzień dobry po mordzie po, z tym, tym fortepianem, co leciał. Trzeba poczekać, bo nas wywieje na dół i skujemy. Trzeba tu uważnie uważać, jak widzicie. Tak samo tutaj. Nie radzę grać na, grać na klawiaturze ludziom w tej misji. E, tak jak przed chwilą wskakiwałem na drugą stronę, jak widzieliście, bo gram na padzie, a na klawiaturze zawsze jak grałem tutaj w tym momencie, to nie dawałem rady tam wskoczyć, więc nie radzę grać na klawiaturze. osiemnaście hit combo, pięknie. Dobra, idziemy dalej. Czy jakichś ochotników tutaj mamy do, do oklepania mordy? A jest jeszcze jakiś jeden. O, drugi. Jeden ma taką szarą szatę jakby, znaczy szatę, taką bluzę, a drugi ma bardziej taką białą. Nie wiem, czym to się, nie wiem, czym oni to się różnią. Nie wiem, może jeden to kardiochur... Nie, może jeden to jest chirurg jakiś, a drugi to jest może jakiś lekarz medycyny, nie wiadomo jakiej. Wymyślonej jakiś może. Dobra, kij z tym. Nie gadajmy tu o pierdołach. Tylko skupmy się na grze.
Hope I don't break my neck.
Oj, oj, oj. Niestety wyleciałem, ponieważ nie nacisnąłem. No, ponieważ nie nacisnąłem jednego przycisku, żeby skoczył.
Za dużo tego ognia tutaj. Ale co zrobić? Jakoś sobie poradzimy.
Pretty good, eh?
No i właśnie tak skończyliśmy ostatnią misję czwartego chaptera. Zrobiono na ocenę A. osiem na dziesięć. Niestety nie dostajemy żadnych nowych złotych yy, smo-, smoczków. Więc przedstawiam wam teraz czwartego bossa. Cutscenka.
Can you feel the beat? Can you feel the beat?
Pretty good, eh?
Taki disco pedałek, jak widzicie, z tego bossa.
Get back up.
Give it all up for Paul.
Nienawidzę muzyki disco. Więc trzeba go, więc trzeba go zlikwidować.
You think you can beat me?
My tylko lubimy muzykę R A P, rap, hip-hop. Nie cierpimy, nie cierpimy tutaj disco.
Oh, my head.
Trzeba go powybijać. O ty gnoju.
I don't feel so.
Zaraz cię uderzę tu, wieśniaku ze wsi.
Don't mess with me again.
No chodź tu swoimi dzikimi ruchami
I am very angry. Don't mess with me again.
pedalskimi, jak to drugi Kratos powiedział. Nienawidzimy takich gości. Ale dostałem.
You have to learn how to relax.
No chodź tu.
You think you can beat me?
Disco się nazywa właśnie. Nienawidzimy, nienawidzę, zawsze nienawidziłem tego bossa, bossa bezwzględem.
So, you do like dancing.
<laughs> Kurde, nie za bardzo umiem się wysłowić, bo kurde mam takie nerwy na niego.
You think you can beat me?
Nienawidzę, zawsze nienawidziłem taki, tego bossa w tej grze z powodu tej ksywy jego, nazwy w ogóle bossa.
Get back.
Nienawidzę muzyki disco i zawsze nienawidziłem.
So, you do like dancing.
No, śmieszne chodzi.
It's a long way down.
Jak Michael Jackson, kurwa. O, właśnie, zlikwidowaliśmy go. Zapraszam na cutscenkę i właśnie zobaczycie w tej cutscence dziadka od Jackiego chwilę, więc zapraszamy do oglądania.
I'm still alive. Jackie!
O, słyszycie go.
Grandfather!
Właściwie nie, właściwie nie usłyszę, właściwie nie zobaczyliście dziadka Jackiego, tylko go usłyszeliście, jak wołał Jackiego o pomoc, więc yy, tylko usłyszeliście jego głos. Dobrze, yy, jeszcze zrobimy właśnie, zapraszamy teraz was na piąty chapter, czyli ostatni chapter, który się nazywa Factory i zrobimy w tym odcinku pierwszą misję z tego chaptera, więc zapraszamy do oglądania.
Ah, factory.
Factory, level one, Factory, chapter five. Więc zaczynamy. Co jesz chipsy beze mnie? <laughs> No, co chcesz powiedzieć, no?
Może drugi Kratos skończy tą grę?
Dobra, cicho tam. Ja tutaj muszę przechodzić, a ty graj w tego Assassina tam dalej. O, drugi Kratos aktualnie gra w Assassina trójkę na P S trzy. O, i zawsze nienawidziłem tego, co tutaj właśnie widzicie. To, co przez to przechodziłem przed chwilą.
Uh-oh, wrong turn.
Nie zdziwcie się, że w tym chapterze będzie dużo skuwania i padania, ponieważ zawsze tak w tym chapterze miałem. Ale ogniem zieje. Masakra. Trzeba dalej zasuwać. O, jak widzicie, wybiję torpedę. Ole, poleciał. No, no, no. Super mi to wyszło. Trzeba lecieć dalej. Przy tym też można łatwo skuć, jak to poleci na dół. Jak ktoś za szybko e, tam pójdzie. Ale dostaje po mordzie.
Don't make me laugh. This kid is...
Lecisz na dół. Wszystkie belki. A, jeszcze jedna została. Nie, nieźli fajterzy z nich. Już tyle życia mi odebrali. Starałem się, starałem, żeby było więcej tego życia, ale niestety się w tym razem nie postarałem z tym.
Lecimy dalej. O, właśnie przy tym trzeba uważać, bo zawsze, nawet mogę zaraz, zaraz tutaj skuć przy tym, ponieważ to jest bardzo ciężkie i trzeba tu ogarniać co jakiś czas, ale dałem sobie radę, jak widzicie. Na spontana to zrobiłem i dałem radę, więc radzę na przyszłość robić misję na spontana, bo niekiedy to daje dobre skutki. Lecimy dalej. O, i znowu ogniem zieje. Trzeba poczekać. Kurde, nie zaczekaliśmy. Ale co tam, mówi się trudno, gra się dalej, żyje się dalej. W sumie dużo nie straciliśmy na tym. O właśnie, trzeba tu poczekać na to. O, właśnie o tym była mowa. Gdyby nie, gdyby nie moja bezmyślność, to byśmy tu już dawno byli.
Sorry, że tak mało gadam, ponieważ podczas gry zawsze muszę się skupić, jak walczę tutaj z tymi fighterami wszystkimi. Więc sorry za to wam, że się będę mniej odzywał, zresztą jak się mniej tutaj odzywam, bo drugi Kratos szczególnie na przykład przy Amnezji dużo się odzywa, bo potrafi się skupić i na grze, i na tym, co ma do powiedzenia. Ale ja tak za bardzo nie ogarniam jeszcze tego, zawsze nad tym pracuję i mam nadzieję, że z dalszym czasem będzie się to już poprawiało. Ło, pięknie dostał, piękne combo.
Here we go again. What's going on? That's a good punch.
No, jak widzicie, na razie bez problemu udało się nam tutaj
If you want me, you have to catch me.
to wszystko ominąć. Tam zauważyłem, straciłem jednego smoczka, ale jak wcześniej gadałem, kij z tymi smoczkami, liczy się tylko gra, a nie jakieś tam smoczki.
Hold still. Oh. Somebody call my... This is not my lucky day.
What did I ever... This kid is oh nuts. Ah! Somebody call the cops.
Maybe we should talk about this.
I think I'm gonna puke.
Maybe we should talk about this. You guys can't touch me.
Oh, why me? I'm getting... Oh!
Przestań stękać, mamusia cię nie kocha.
Oh, that's gonna hurt in the morning.
Something's wrong here.
Tu też trzeba uważać przy tym, bo jak pierdyknie raz za porządnie i to lecisz i kujesz, już skujesz grę i tyle będzie z tego.
What's going on around here?
O, tego zawsze nienawidziłem. To jest najgorszy chapter z tej gry, jaki może być. Najtrudniejszy moim zdaniem właściwie.
Wow, so special.
Poczekamy trochę, zanim wbijemy się tam do jakiegoś gościa, który tam stał. O, jak widać.
You're out of the game.
Już mało energii mamy, musimy oszczędzać, żeby nie skuć. I znowu tutaj chyba będzie to, co, to, co wcześniej. O, właśnie o tym była mowa. Nie zdziwiłbym się, jakbym skuł. No właśnie, skułem. <laughs> Więc lecimy dalej.
Easter egg.
Mhm.
A C K
Więc spróbujemy dalej. O, właśnie tutaj, tam gdzie wcześniej byliśmy, dużo nie straciliśmy. Filmik nawet może być czterdziestominutowy, ja nie odpuszczę, jak będę tyle razy skuwał. Chcę zrobić ten level, tą misję. Ja się nigdy nie poddaję. Ani drugi Kratos, prawda? No, potwierdził mi, że się też nie poddaje zawsze. Chociaż przy Rezydencie Trójce, jak nagrywaliśmy, to dalej stwierdziliśmy, że to nie dla nas na razie. Musielibyśmy sami zrobić tą grę i później z niej zrobić let's play. No właśnie o tym mowa była, cholera jasna. Kurde. Będę dużo razy skuwał tu pewnie. To już prawie końcówka misji, co najgorsze.
Co to jest to L?
Jackie się popisuje, nie wiadomo przed czym. Chwilę, za, chwilę, chwilę stoi bezczynnie, nic nie robiąc. Już się popisuje. Oj, ale mi się fuksło. No i zaś to samo. Kurczę, przepraszam was za to, ale jak widzicie, trudność właśnie w tej misji z tym jest. Ale się nie poddaję. Filmik, na, filmik nawet może być czterdziestominutowy, pięćdziesięciu.
A jak wam się znudzi takie skuwanie przy oglądaniu, to po prostu nie, to po prostu nie oglądajcie. My robimy filmiki tylko dla wytrzymałych ogląda-, ogl-, takich, którzy nas oglądają, nie? Nie Marcel? Nie Kratosie? Co? No, pierwszy się nazywa Marcel, ale drugi Kratos nie dowiecie się, jak się nazywa. No zobaczymy.
What's going on?
O, właśnie doszłem. Super. Ale żebym tutaj nie skuł znowu, bo normalnie się zachlastam. Dobra, lecimy dalej. A masz zmiotły.
I've got a message from you.
Oj, nieźle mnie rozwaliło. A masz zwałkę. A teraz taki większy wezmę. Pomaluję was w róż-, różnych kolorach. Ciulając was. dwanaście hit combo. Pięknie. Jeszcze ktoś? No, jeszcze jeden ochotnik. Jeszcze jeden. Więc na tym właśnie skończymy.
Pretty good, eh?
Ciekawe, na jaką ocenę zrobię. Na ocenę B. No, czyli jest ok. sześć na dziesięć. siedem złotych. Więc będziemy na tym kończyć właśnie nasz piąty odcinek serii Jackie Chan Stuntmaster na konsolę Sony PlayStation jeden. Więc zapiszemy grę. Save game. Continue. Yes. Overwrite. O, overwrite it. Yes. Ok. Więc to było na tyle. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, zaglądajcie do naszego kanału. Więc pozdrawiamy Was serdecznie, Kratos kropka p l.
No, do widzenia, nara.
No, na razie, więc pozdrawiamy, Kratos kropka p l.